A więc jednak w Polsce już wkrótce może zabraknąć jedzenia, puste półki sklepowe rodem z czasów PRL-u. Szokująca historia i to praktycznie nie przepowiednia, a fakt, który może mieć miejsce już za chwilę w związku z brakiem dwutlenku węgla, z brakiem nawozów, azotów i tak dalej. No właśnie, co w tej sprawie robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, swego czasu przedstawiałem wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, że będą limity, jeśli chodzi o produkty spożywcze, w ogóle produkty w gospodarce, że będą puste półki sklepowe i to rzeczywiście ma miejsce. Znaczy ma miejsce, to może już mieć miejsce za parę dni, za kilkanaście dni. To nie jest jakby moja wizja przepowiednia, tylko to są wypowiedzi przedstawicieli Federacji Konsumenckich, a wszystko w związku z brakiem dwutlenku węgla, azotów, pewnych nawozów w Polsce. Zresztą sprawa jest ta bardzo głośno, o tym mówią wszystkie media dzisiaj w Polsce. No, nam by się wydawał dwutlenek węgla, no absurd, jaki tam dwutlenek węgla? Dwutlenek węgla jest szkodliwy, tak? To jest po prostu rzecz niedobra. No tak, ale ten dwutlenek węgla jest niezbędny w procesie produkcji. No i teraz się okaże, że praktycznie już za chwilę mogą być puste półki sklepowe, no bo ten dwutlenek węgla jest używany do produkcji nabiału, tak, kefirów, jogurtów, do produkcji właśnie produktów pakowanych, na przykład szynka, ser, które są pocięte w plasterki, pakowane, to wszystko by praktycznie produkty próżniowo pakowane, one wszystkie by poznikały z półek, nie dlatego, że tak by po prostu konsumenci je wykupili, tylko dlatego, żeby ich kompletnie zabrakło. Tu szokujące jest to, że ci producenci mają pewne zapasy na kilka czy na kilkanaście dni, no i się może okazać, że zaraz po prostu rzeczywiście będzie potężny problem, jeśli chodzi o dostępność tych produktów. Bo początkowo była informacja o tym, że dwutlenek węgla potrzebny tam do wody gazowanej, czy na przykład do piwa, tak? No ale okej, umówmy się, bez piwa człowiek przeżyje, chociaż wiadomo, to byłaby tragedia dla wielu ludzi, tak? No ale można to zastąpić innymi trunkami, jak ktoś chce. Bez wody gazowanej też człowiek przeżyje, zresztą nawet jest po prostu mowa o tym, że woda gazowana jest gorsza, że lepiej wybierać wodę zwykłą, bez bąbelków, tak? Już pomijam kolorową, czy po prostu mineralną, ale sam fakt. No a tutaj się okazuje, że to ma znaczenie, jeśli chodzi o wiele więcej produktów, jeśli chodzi o gospodarkę. No i może się okazać, że będą puste półki sklepowe, szokująca sytuacja w kraju. No muszę powiedzieć, że pamiętam, jak przedstawiałem tą przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, to się zastanawiałem, no ale co się stanie? Przecież ci producenci zarabiają, oni przecież nie mogą dopuścić takiej sytuacji, że będą puste półki sklepowe. No jednak może być taka sytuacja, tak? Skoro po prostu zabraknie tego dwutlenku węgla, to będzie potężny problem, żeby kupić, tak, żeby wyprodukować w ogóle te produkty, Tym bardziej, że te zapasy według producentów no, są straszne, no bo to na kilka czy na kilkanaście dni. No i teraz podobno rząd Prawa i Sprawiedliwości tak wystawił tutaj Jacka Sasina, który ma zająć się całym tym problemem, ma to pilotażować, ma praktycznie naprawić całą tą sytuację. No, Jacek Sasin wcześniej się praktycznie tutaj tak dał poznać, chociażby po kwestii związanej z wyborami kopertowymi i tak dalej. Natomiast no, miejmy nadzieję, że tutaj nie będzie powtórki z historii. No ale bez względu jaki to będzie polityk, no to wszyscy oczekujemy, żeby po prostu ta sprawa została załatwiona, tak, no bo to jest kolejna plama na honorze, jeśli chodzi o rząd Prawa i Sprawiedliwości i to jeszcze bardzo duża. Oczywiście pamiętajmy o tym, tak, no teraz jak pójdziemy do sklepu, akurat kiedy nagrywam, jest niedziela handlowa, pójdziemy do sklepu, no to półki sklepowe są produkty, tak, my tego nie odczuwamy, ale jakbyśmy poszli do sklepu i okazałoby się, że te po prostu półki sklepowe są puste, no to wtedy się robi po prostu tragedia, tak? No to wtedy po prostu pojawi się wściekłość społeczeństwa na partię rządzącą, tak? Na partię rządzącą. Ja przyznam szczerze, że ja zdawałem sobie sprawę, że jakby problemy z gazem, jeśli chodzi o to, że Polska nie kupuje tego gazu od Rosji, że były takie informacje, że na przykład, że klienci indywidualni nie powinni tak odczuć po prostu problemu z gazem, ale na przykład firmy produkujące rzeczywiście mogą odczuć pewne problemy z dostawami gazu. No to wydawało mi się, że to po prostu to wcześniej już by wyszło, tak? A teraz okazuje się, że w okresie letnim znowu się po prostu pojawiają takie problemy, takie kwiatki, można powiedzieć. No ale zobaczymy, jak cała ta sytuacja zostanie po prostu ona załatwiona, tak? Przerażające jest to też, że właśnie ci przedstawiciele tych największych producentów w Polsce, oni już bezpośrednio apelują do rządu, żeby rząd po prostu zapanował nad tą sytuacją, żeby rząd po prostu pomógł w całej tej sytuacji, tak, bezpośrednio po prostu tutaj apelują. No a oni zdają sobie sprawę, jakie mają zapasy, na ile to wystarczy. Tak jak mówię, no w przypadku piwa, chociaż no piwo też jest istotne, tak, dla wielu ludzi, ale no okej, no umówmy się, że można bez piwa żyć, czy bez wody gazowanej. Natomiast no jeżeli jeśli chodzi o inne produkty, no to po prostu jest tragedia. Zobaczmy sobie, ile tych produktów jest, tak, które korzystają z tego dwutlenku węgla, z tych azotów, z tego gazu, który jest niezbędny w procesie produkcji. To jest bardzo dużo produktów. Niektórzy eksperci szacują, że to by było około 60% produktów zniknie z półek sklepowych. No więc przerażająca rzeczywiście sprawa.
i to, co by nas miało czekać, tak? No jak mówię, to jest po prostu kolejna plama na honorze, jeśli chodzi o rząd Prawa i Sprawiedliwości, który kompletnie nie potrafi sobie rządzić, jeśli chodzi o państwo polskie. Wydaje się, że rząd Prawa i Sprawiedliwości administruje państwem, ale nie rządzi państwem polskim. No bo jeżeli rząd będzie podejmował decyzji na podstawie tego, co się pojawi w mediach, no to jest tragedia, tak? No to gdzie jest rząd, gdzie są odpowiednie po prostu służby, które pewne sytuacje powinny monitorować i powinny działać z wyprzedzeniem, tak? No to jest po prostu tragedia, to jest po prostu kompletna tragedia, a nie, że przedstawiciele branży spożywczej muszą apelować do polityków, żeby oni zaczęli coś robić w tym kierunku, tak? To znaczy, że co? No wiadomo, że producenci spożywczy też mają jeszcze pewne zapasy, tak? Jeśli chodzi o magazyny, no ale te zapasy bardzo szybko one się praktycznie wyprzedadzą, tak? Bardzo szybko trafią do sprzedaży, no bo ludzie cały czas robią zakupy, kupują produkty, więc to bardzo szybko zejdzie. No przerażająca sprawa, przerażająca historia. Z jednej strony po prostu podwyżki cen, inflacja, wysokie ceny, jeśli chodzi o warzywa, owoce. Z drugiej strony kwestia właśnie dotycząca tego dwutlenku węgla, nawozów, a także azotu, tak, który jest niezbędny w procesie produkcji. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co wy na ten temat myślicie, jeśli chodzi o całą tą sytuację, całą praktycznie tutaj tą historię dotyczącą polskiej gospodarki. Tutaj warto wspomnieć o tym, że na przykład ten problem, on występuje tylko w Polsce, w innych krajach ten problem tak nie występuje. Jest on po prostu w dużym stopniu on dotyczy właśnie tutaj państwa polskiego, a przecież inne państwa też zerwały dostawy gazu, jeśli chodzi tutaj o Rosję, tak? Muszą korzystać z innych dostaw gazu i takiego po prostu problemu nie mają. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też do mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!